Siemano, z tej strony Gr Ubiedrze. Dzisiaj jest akcja orka. Zapraszam do oglądania.
Sadzić, orać i od rana cielność badać. Jutro locha prosić się nam będzie z rana. Zasiać, zebrać, bimbru lać do pełnego. Jutro w nowych filcach od Armaniego. Sadzić, orać i od rana cielność badać. Jutro locha prosić się nam będzie z rana. Zasiać, zebrać, bimbru lać do pełnego. Jutro w nowych filcach od Armaniego. Jestem rolnik, co zawalczę, na asfalcie Fiatem tańczę. No i w chlewie mam prosiaka, a w stodole trzydziestaka. To jest Polska, a nie Iran, tu jest blondi, a nie świnia. Jak zajebałem w miedzę, to zgubiłem dwa lemiesze. Chcesz pszenicę? Pokaż cycę, ja obejrzę twe donice. Czyli mam już opuchliznę, bo mi Janek nabił pizdę. Masz nawozik, no to wozim, dobre cabrio i rozwozim. Dobry rolnik, dwie trzydziestki, taki dzisiaj jego sprzęcik. Ona to się tak prowadzi, że ma ksywkę Maserati. Janek radzi, zluzuj trochę i oszczędzaj swą trzydziochę. Sadzić, orać i od rana cielność badać. Jutro locha prosić się nam będzie z rana. Zasiać, zebrać, bimbru lać do pełnego. Jutro w nowych filcach od Armaniego. Sadzić, orać, krowy doić i WS-ką laski wozić. Gdzie jest Janek, karmi świnie, daj jej paszy, niech ta tyje. Blondi skacze jak żaba, buja się 100 kilo schaba. Mieć kabana i gwiazdorzyć, po wypasie kiełbę zrobić. I posypię tu pszenicę, wołam kury i perlice. Na co liczę? Na dopłaty, żeby nowy kombajn spłacić. Tutaj stoi nowy pług, opijamy mój zakup. I jak leszcze wyłożyłem, z Unii Grudziądz nie kupiłem. Co tym razem zawiniłem, że komornik go wynosi? Komor kosi amatorów, ale nie ten numer domu. Sadzić, orać i od rana cielność badać. Jutro locha prosić się nam będzie z rana. Zasiać, zebrać, bimbru lać do pełnego. Jutro w nowych filcach od Armaniego. Jeśli w szopie beczą kozy, daj im śruty, nalej wody, nalej wody, złap za wymie, mleko na bimberek wymień. Krótka wiksa bez kabiny, załóż szapkę, bo pędzimy. Buju, buju, Buja się, cała wieś podziwia mnie, obrobię się nigdy w życiu, mam ze 100 hektarów kiciu. Po wypiciu samogonki skaczę z mordą też do żonki. Słomę roluj, pryskaj kwasy, jedz grochówkę, puszczaj wiatry. Takie czasy doję unię, dajcie kredyt, spłacę później. Agrolandia się rozrasta, chcemy orać nawet w miastach. Czwarta rano dzwoni budzik, czas dojenia krowy budzi. Sadzić, orać i od rana cielność badać. Jutro locha prosić się nam będzie z rana zasiać, zebrać, bimbrulać do pełnego jutro w nowych filtrach od Armaniego. Sadzić, orać i od rana cielność badać. Jutro locha prosić się nam będzie z rana zasiać, zebrać, bimbrulać do pełnego jutro w nowych filtrach od Armaniego.